Witam Państwa bardzo serdecznie na krótkiej konferencji prasowej, a dotyczącej, jeżeli chodzi o pracę Sejmu, rzeczy najważniejszej, czyli uchwalenia budżetu państwa na kolejny rok. Posiedzenie Sejmu zakończyło się 15 grudnia i ten budżet, dobry budżet, odpowiedzialny budżet został przez Sejm uchwalony. To nie jest takie oczywiste, bo po tym, co się dzieje w Sejmie, po próbach opozycji zbojkotowania wszystkiego, utrudnienia prac, uchwalenie budżetu nie jest taką oczywistością, a przecież od budżetu państwa zależą też kolejne budżety, które później są uchwalane przez samorządy, przez powiat, przez gminy, bo tak naprawdę wszystko opiera się na budżecie państwa. Ten budżet, tak jak powiedziałam, to jest odpowiedzialny budżet odpowiedzialnego rządu, odpowiedzialnej większości. I ten budżet na 2023 rok przyjmuje, że dochody państwa będą na poziomie 604,5 miliarda złotych. To jest wzrost blisko 110% w stosunku do budżetu roku 2015, kiedy przejmowaliśmy władzę, bo wtedy ten budżet wynosił niewiele ponad 289 miliardów. Jeżeli chodzi o wydatki, to nasz budżet na 2023 rok przyjmuje, że będzie to 672,5 miliarda złotych. W tych wydatkach budżetowych z takich ważnych pozycji, z pozycji, gdzie są te pozycje znacząco większe niż w 2015 roku, to przede wszystkim wydatki na politykę społeczną i tutaj jest wzrost w stosunku do roku 2015 aż o 275%. A to dlatego, że wprowadziliśmy wiele programów społecznych, jak 500+, 300+, kapitał opiekuńczy, 13. emerytura. To są wszystkie te środki finansowe, które trafiają do polskich rodzin, do dzieci, do niepełnosprawnych, do osób starszych. To jest ta pomoc państwa rodzinie. Też bardzo, bardzo wzrosły wydatki na zdrowie, bo to jest ponad 100% w porównaniu do roku 2015.
I tutaj też na tym moment zatrzymałabym się, bo te wydatki są bardzo ważne. Wiemy, że w tym roku przyjęliśmy ustawy gwarantujące podwyżki, jeżeli chodzi o ochronę zdrowia, dlatego żeby pielęgniarki, żeby pracownicy związani z opieką zdrowotną godnie zarabiali. Te wydatki mogą być wciąż większe, ponieważ staramy się, aby o tą opiekę zdrowotną w państwie zadbać. Tutaj będąc w Gorlicach wiemy, że na przykład nasz gorlicki powiat, który zarządza szpitalem, protestował, że za mało szpital otrzymuje. Natomiast ja chciałabym powiedzieć, że Szpital Gorlicki bardzo dużo środków pozyskał dodatkowo, że Szpital Gorlicki otrzymał wiele, wiele środków na inwestycje i Szpital Gorlicki otrzymał też te zwiększone środki z Narodowego Funduszu Zdrowia, ale to nie państwo zarządza Szpitalem Gorlickim. Odpowiedzialne za Szpital Gorlicki jest starostwo. I był taki czas, kiedy w drodze takiej odpowiedzialności za ochronę zdrowia Polaków chcieliśmy stworzyć sieć szpitali publicznych. To wtedy też nasz powiat gorlicki podejmował uchwałę sprzeciwiającą się, żeby oddać ten szpital pod zarządzanie państwa. To jest publiczny szpital, to jest, jeszcze raz powtórzę, szpital podległy pod powiat gorlicki, tak zwany powiatowy szpital i to powiat i starosta odpowiada za to, jak ten szpital jest zarządzany, czy są wdrożone podwyżki, czy są świadczone wszystkie usługi, które są tutaj na terenie powiatu gorlickiego potrzebne. Kolejna taki element, który zajmuje budżet państwa, znaczący i też oddziaływujący właśnie na teren, to jest oświata. I te wydatki na oświatę też znacząco wzrosły. Mówił o tym chociażby podczas posiedzenia minister profesor Przemysław Czarnek. Też zapewniamy środki na zwiększenie subwencji oświatowej, na podwyżki dla nauczycieli. I mówiąc o budżecie państwa, chciałam też wspomnieć o sytuacji Gorlic, bo po raz pierwszy, odkąd jestem posłem, Gorlice zaistniały w sposób, jeżeli chodzi o drogi, wprost w budżecie państwa.
Jestem posłem od 2007 roku. Będąc w opozycji i wtedy był poseł koalicji rządzącej z Platformy Obywatelskiej. Myślę, że osoby starsze pamiętają takie zamieszanie, kiedy chciałam, aby pan poseł Witold Kochan poparł moją poprawkę przygotowaną na 2008 rok, jeszcze przed kryzysem, poprawkę dotyczącą budowy obwodnicy Gorlic. Dokładnie chodziło o projekt, o jakąś koncepcję. I tej poprawki nie tylko pan poseł Kochan nie poparł, ale też głosował przeciwko, tak jak cała wtedy koalicja rządowa. Ta poprawka też była wnoszona przez już świętej pamięci Stanisława Koguta też w Senacie i też w Sejmie przepadła. Natomiast za naszych rządów sprawy każdego miejsca i takich małych Gorlic dla Prawa i Sprawiedliwości są ważne. Pamiętamy wszyscy, że w 2019 został podpisany plan inwestycyjny dotyczący budowy ronda w Gorlicach. Ronda na tak zwanym Zawodziu. Niestety to rondo wciąż nie jest wykonywane, ale prace się toczą, bo w planie inwestycyjnym było na początek 3 ronda, ale też, tak jak mówi minister, plan inwestycyjny zawiera przebudowę tej drogi 28, żeby do wymogów, które są, nośność tej drogi przygotować, więc to jest kilka kilometrów przebudowy drogi krajowej 28. To dlatego też czasowo się wydłuża, ponieważ trwały prace i tak jak teraz rozmawiałam z panem ministrem, na ten czas budowy trzeba też przygotować objazdy, dlatego też to trwa. Nie wiem, czy się uda w 2023 roku to rondo wybudować, ale Gorlice mierzą się bardzo z problemami komunikacyjnymi. Wiemy, i to nie tylko w godzinach szczytu, w dniach roboczych, ale nawet przede wszystkim w dniach wolnych od pracy, czy w sobotach, czy sobotę, czy jak mamy chociażby święta majowe, Gorlice stoją i przejechać z jednej strony miasta na drugą czasami zajmuje i godzina, a czasami i więcej. I na to się nakłada ten ruch tranzytowy, że osoby, które jadą drogą 28 z Sącza do Jasła czy dalej, często muszą już na kilometr albo i wcześniej przed Gorlicami stać w korku. Więc te problemy komunikacyjne Gorlic są złożone. Liczymy, że w jakiejś mierze ten ruch szczególnie wewnętrzny, to rondo rozładuje, ale też jest cały czas temat wybudowania drugiego mostu na Ropie, czy kolejnego mostu na Ropie, gdzie można by Z północy na południe i odwrotnie przejeżdżać przez Gorlice. I był temat tak mocno forsowany przez kilka lat przez burmistrza Gorlic, tak zwanego obejścia zachodniego. Obejścia zachodniego wybudowanego przez województwo, za pieniądze województwa, jak podnosi burmistrz. I to obejście miało pomóc no, głównie w tych problemach ruchu lokalnego. I podczas ostatniej dyskusji u pana burmistrza, jak pomóc Gorlicom, wtedy my jako Prawo i Sprawiedliwość, ja byłam tam z szefem struktur gorlickich, czyli z panem Tomaszem Płatkiem, z przewodniczącym klubu radnych, panem Robertem Gryzikiem, radnych Prawa i Sprawiedliwości, ale był też pan Ryszard Ludwin, który startując w 2018 roku na burmistrza, jako właśnie te problemy drogowe stawiał sobie jako główny cel rozwiązanie tych problemów drogowych w mieście Gorlice. I na każdą propozycję, gdzie miasto mogłoby, miasto, gmina, bo był z nami też wójt gminy Gorlice, była pani wójt Sękowej, gdzie miasto mogłoby wybudować dodatkowy most i rozładować chociażby na przykład tą część od Blichu, słyszeliśmy nie, bo burmistrz nie ma pieniędzy, bo on tego nie zrobi, bo trzeba wrócić do koncepcji budowy obejścia zachodniego i przygotować nowy wariant, bo wiemy, że te warianty, które były, zostały prawomocnie uchylone, bo została prawomocnie uchylona decyzja o warunkach i to już w ostatniej instancji sądu, czyli nie mamy dzisiaj żadnej koncepcji budowy tak zwanego obejścia zachodniego, obejścia, które dlatego przegrało w sądzie, ponieważ miało być budowane z pewnym naruszeniem zasad, gdzie można budować te drogi, ale też dlatego spotykało się z takim sprzeciwem, ponieważ naruszało domy, mieszkania tam osób, gdzie miało przebiegać. Miała to być droga właśnie jako droga wojewódzka, czyli z podniesionymi tymi wskaźnikami budowy, z estakadami, a jednocześnie ta droga miała wychodzić normalnie tutaj w centrum miasta na ulicy Stróżowskiej, w drodze do Stróżówki, czyli tutaj po prostu cały ten korek mogłaby przenosić w centrum Gorlic. I Istniały duże obawy, że wielki wysiłek finansowy województwa i to nie spełniłoby żadnych oczekiwanych rezultatów, czyli korki nie były mniejsze. Propozycje, aby w ramach dróg gminnych, czyli dróg miasta, udrożnić ten ruch, no niestety spotykały się z negacją panów burmistrzów, że miasta nie stać na budowę mostu, który kosztowałby może z 30 milionów. Moja pomoc w pozyskaniu środków była odrzucana jako to, że i tak miasto musiałoby dołożyć do tego zadania. A to jest zadanie miasta. Dlatego też pracując nad budżetem państwa, zwróciłam się do przewodniczącego naszego klubu i też do ministrów i osób pracujących przy drogach, czy nie można by wnieść poprawki takiej, która by przyspieszyła budowę obwodnicy Gorlic, takiej prawdziwej obwodnicy w ciągu drogi 28. Takie plany w latach 70. były. Tak jak mówię, będąc w opozycji składałam poprawki, które wtedy były odrzucane przez koalicję rządzącą. Natomiast tutaj widząc, że Gorlice potrzebują prawdziwej obwodnicy, wniosłam w imieniu klubu poprawkę na 1 milion złotych na przygotowanie koncepcji obwodnicy południowej w ciągu drogi 28. Czyli tak jak pani wójt gminy Sękowa mówiła, że tam przez Sękowę tą obwodnicę w ciągu drogi można by było zrobić. Milion złotych wydaje się mało i dużo, ale jak rozmawiałam chociażby z przewodniczącym Komisji Infrastruktury, w ciągu roku większych pieniędzy i tak nie da się przerobić, a chcemy, aby zacząć od koncepcji i rozmów z mieszkańcami, bo ten teren, który kiedyś był przeznaczony na obwodnicę, częściowo został już zabudowany i nie chciałabym, żeby projekt obwodnicy spotkał się z protestami mieszkańców, którzy w jakiejś mierze będą musieli się usunąć od tej drogi, albo mieszkańców, gdzie blisko ta obwodnica będzie przebiegała. Bo wiemy chociażby o tym, że problemem budowy Sądeczanki nie jest brak pieniędzy, tylko brak zgody społecznej na różne przebiegi tej sądeczanki. Dlatego też w tym roku chciałabym, mam taką nadzieję, te pieniądze zostały przyjęte, zostały wpisane do budżetu państwa. Budowa Koncepcja przygotowania budowy obwodnicy Gorlic, mam tę poprawkę, to może dokładnie odczytam. Przygotowanie koncepcji budowy obwodnicy południowej Gorlic w ciągu drogi krajowej nr 28. Tak brzmiała poprawka, poprawka przyjęta i liczę, że w tym roku, w 23, ten rok 23 zakończymy z propozycją dla mieszkańców, dla ministerstwa, jak ta duża obwodnica Gorlic mogłaby przebiegać. I jeżeli taka koncepcja będzie zaaprobowana, to liczę, że w następnych latach będzie już projekt i budowa, bo mimo że nie otrzymujemy środków z Unii Europejskiej, nie ma tego słynnego KPO, ale państwo, budżet państwa jest na tyle dobrze skonstruowany, że na to, co potrzeba, w tym budżecie pieniądze są. Są też pieniądze, co było widać przez ostatnie lata, na budowę dróg. Tylko trzeba też zgody społecznej, trzeba porozumienia i mam nadzieję, że te problemy Gorlic w niedługim czasie, niedługi czas to oczywiście nie liczymy na dni, miesiące, tylko niestety to są lata, ale tak budowa dróg wygląda, to jest przygotowanie i właśnie do tego dobrego przygotowania te pieniądze mają służyć. Liczę, że następne wybory Prawo i Sprawiedliwość też wygra i ta droga już się urealni w następnym roku po kolejnych wygranych przez Prawo i Sprawiedliwość. Ja dziękuję Państwu, jeżeli są jakieś pytania, chętnie odpowiem.